Witajcie, dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnego tabletu internetowego z Windowsem. Jest to model Prestigio, a dokładnie Multipad. Jest to sprzęt z Windowsem 8.1 oraz Office'em 365. Przede wszystkim jest to tablet o konstrukcji bardzo zbliżonej do konkurencji. Mam tutaj na myśli głównie klawiaturę, która jest niemal identyczna jak na przykład w Kolorowo lub w GoCleverze, a już na pewno tył, sama podstawka, rozwiązanie jest identyczne, w żaden sposób nie zmienione. Oprócz funkcji redagowania tekstu, podstawki pełni funkcję oczywiście zabezpieczenia przed uszkodzeniem w trakcie transportu. Klawiatura nie jest za duża, delikatnie zmniejszona od normalnych laptopów, ale to ze względu wielkości ekranu. Klawisze są dość wygodne, małe, ale po kilku dniach, godzinach idzie się dostosować. Układ jest niemal identyczny, wszystkie klawisze są. Ja większego złego słowa na jej temat nie mogę powiedzieć. Sam touchpad już niestety taki dobry nie jest. Ja z niego nie korzystałem. Sam tablet do najlżejszych nie należy. Tablet waży, ta konstrukcja waży nieco ponad 600 gram. Z kolei całość ponad kilo. Naprawdę jest to odczuwalne. Z tyłu można spotkać chropowate aluminium oraz plastik w kształcie rombów. Z tyłu znajdziemy obiektyw, logo, sloty karty microSD oraz microSIM znajdują się pod zaślepką. Tu mamy do wyboru USB, micro HDMI zasilający słuchawkowy. Natomiast z drugiej strony znajdziemy klawisz zasilający, regulację głośności oraz micro USB. Z tyłu jest złącze pinowe oraz magnes, aby sprzęt lepiej trzymał się do klawiatury. Jednak ja nie radzę machać, ponieważ może się to źle, źle skończyć. Nie trzymajmy za sam ekran.
Jeśli już jesteśmy przy kwestii ekranu, to ma on 10 cali. Wykonany jest w technologii IPS, dzięki czemu możemy go używać na dworze, w słońcu. Ja niestety tak go nie sprawdziłem, to ponieważ słońca za oknem nie ma. Jeśli chodzi o panel dotykowy, nie ma większych zastrzeżeń, choć mógłby działać nieco sprawniej i szybciej. No jakość tekstu, jak widzicie, jest optymalna, wszystko można przeczytać. Bez problemu uruchomimy kilka kart jednocześnie. Aby system operacyjny 8.1 oraz wszelkie gry, aplikacje funkcjonowały bez zarzutu, Prestigio zdecydowało się na czterordzeniowy układ Intela oraz 2 GB RAMu. Wbudowana pamięć wynosi 16 GB, ale niestety dla samego użytkownika jest to 4 GB. Dlatego to konieczne jest korzystanie z slotu microSD. Z łączności należy wymienić sprawny Wi-Fi. Nie mam kompletnie żadnych zastrzeżeń, Bluetooth, ale także wbudowany modem 3G, to pozwala on na korzystanie z dowolnych kart operatorskich, w tym Aero 2. Podczas użytkowania działało sprawnie, choć w pociągu czasami sygnał ginął, ale to jak w każdym urządzeniu. Testowany tablet Prestigio jest na pewno ciekawym modelem, nie jest demonem prędkości, ale moim zdaniem w tej cenie jest ok. Na studia, do pracy na pewno się przyda. Dodatkowo etui zabezpieczy go przed uszkodzeniami w trakcie transportu. Dzięki, hej.